Piechota, kawaleria czy łucznicy, a może inżynieria, a może to będą obrażenia od rąbnięcia, a może leczenie. Co tak naprawdę jest metą w Rise of Kingdoms i co na przestrzeni lat, można powiedzieć, jest tą metą? Moim zdaniem meta w tej grze jest tak naprawdę tylko jedna i praktycznie zawsze była dokładnie taka sama. No dobra, ale co tą metą jest? Moim zdaniem meta w tej grze to są obrażenia obszarowe i dla mnie koniec bajki. E, wszystkie określenia, że tam o jedna jednostka, albo druga jednostka, albo taki typ obrażeń, albo tamten, do mnie totalnie nie przemawiają. Ale obrażenia obszarowe oczywiście do mnie przera-, przemawiają i to bardzo. I w dzisiejszym odcinku postaram się, e, wytłumaczyć, dlaczego, e, dlaczego tak jest, dlaczego te obrażenia obszarowe są naprawdę takie mocne i dlaczego one są tak ważne. E, I e, może jeszcze jedną rzecz bym dodał do tej mety, e, czyli jedna to jest obrażenia obszarowe, ale druga to jest też szybkość, w jakiej będziemy używać aktywnej umiejętności. To jest też bardzo ważne, czyli to są takie dwie rzeczy główne, e, które ja bym szukał u dowódców, e, których gdzieś tam, nad którymi pracuję, czyli właśnie jedynka obrażenia obszarowe, a dwójka, żeby te obrażenia też zadawać w miarę szybko. No to na początek zastanówmy się, dlaczego w ogóle te obrażenia obszarowe są takie dobre. Przecież kiedy widzimy pojedynki jeden na jeden, to ci dowódcy bardzo często przegrywają, ech, albo nawet nie robimy tych testów, bo tak słabo wypadają ci dowódcy, przecież nie ma to, e, żadnego sensu, żeby niektórych, e, używać, a co wam pokażę, niektóre użycia dowódców są naprawdę, e, ciekawe w takich typowych królestwach już nawet. E, okej, ale najpierw zacznijmy w ogóle od tych obrażeń obszarowych, bo ktoś powie przecież, no co tam wielkiego, Zygel Young, dwa tysiące obrażenia, okej, może trafić pięć celów, ale za każdym razem te obrażenia są o piętnaście procent niższe. Przecież taka Shadżara, e, jest lepsza, no bo ona może mieć obrażenia w wysokości dwa tysiące osiemset, tak? Więc no dwa tysiące osiemset to jest więcej niż dwa tysiące. No i racja, to jest więcej, kiedy walczy się jeden na jednego. Ale dzisiejsza walka w Rise of Kingdoms w większości zdecydowanej tak nie wygląda. Ech, oczywiście będzie trochę inaczej na takich mniejszych królestwach, gdzie rzeczywiście zdarza nam się częściej walczyć jeden na jednego. Ale Lilith teraz tak, e, tak łączy te królestwa. Zobaczcie, ja jestem teraz pomiędzy B i A seedem i mieliśmy cztery królestwa w jednym obozie. To jest dużo. Te bole były naprawdę bardzo duże u nas, jeśli chodzi o walkę, e, przynajmniej po tej, po tej naszej stronie, e, więc Tutaj była praktycznie cały czas walka w dużym bolu i tak jest bardzo często w wielu królestwach, powiedziałbym nawet w większości królestwach tak jest. Może na tym wcześniejszym etapie, może na mniejszych królestwach jest troszeczkę inaczej, ale w większości i tak jest. I powiedziałbym nawet na tych mniejszych królestwach bardzo często walczy się mimo wszystko w większych bolach. No i jeżeli walczymy w wielkim bolu, a nie jeden na jeden, w ogóle taka walka jeden marsz na jeden marsz to się praktycznie nigdy nie zdarza, poza takimi, wiecie, oczywistymi, ustawionymi e, wojenkami, co to trudno w ogóle nazwać wojną. Więc jeżeli walczymy i tych przeciwników będziemy mieli więcej, to wtedy te obrażenia obszarowe pokazują i wtedy one oddają. Bo to też nie jest tak, że to zmniejszenie o piętnaście procent to jest od tego dwa tysiące. I to już też nie będę was tutaj zanudzał tą matematyką, ale to nie jest tak, że wiecie, że jeżeli trafimy te pięć celów, to to nie jest tak, że to jest dwa tysiące minus siedemdziesiąt pięć procent i dopiero tym uderzymy, bo wtedy te ude-, te uderzenie byłoby rzeczywiście niskie, a ono jest naprawdę bardzo mocne. Więc finalnie, kiedy sobie zliczymy ilość tych wszystkich celów i siłę, z jaką Zygę uderzy na pięć celów, to one są o wiele, wiele wyższe niż te najwyższe dwa tysiące osiemset, którymi możemy uderzyć w jeden cel. Druga rzecz, która tutaj jest bardzo ważna. Ok, jeżeli ja będę uderzał takim, nie wiem, Huo, który ma też potężne obrażenia na jeden cel dwa tysiące siedemset, to ja uderzam ten jeden cel, ale ten jeden cel wtedy też uderza we mnie. Więc jeżeli ja użyję na niego aktywnej umiejętności, to jest bardzo prawdopodobne, że on swojej aktywnej umiejętności użyje na mnie. No i wtedy ta wymiana, ok, ja uderzyłem mocno, ale ktoś mnie też uderzył w drugą stronę, więc ta wymiana, e, finalnie tam procentowo, mamy teraz ładne obliczenia, nie jest aż taka mocna. Natomiast kiedy Zygę uderzy, to oczywiście w jeden cel on uderzy i on uderzy słabiej niż ten Huo czy ta Shajara, ale on poza tym uderzy jeszcze w cztery cele zupełnie za darmo. W sensie takim, że użyje aktywnej umiejętności, mimo wszystko bardzo dużych obrażeń na cztery cele, które nie zrobią mu totalnie nic, zero, <laughs> nawet nie dotkną, e, jego jednostek. I to jest potęga tak naprawdę, e, tych obrażeń obszarowych. Poza tym warto pamiętać o tym, że dzisiejsza walka w polu bardzo często polega na tym, że wiecie, że my nie walczymy do końca, tylko mamy ten marsz i jest takie typowe przesuwanie się, tak? Do przodu, do tyłu, trochę wchodzę do bola, trochę wychodzę, wchodzę, wychodzę. No i idealnie, jeżeli w tym wchodzeniu i wychodzeniu na tyle nie tracę tej mojej furii, żeby móc użyć obrażeń obszarowych, tak? To są często takie kilkusekundowe walki. I jeżeli, na, pokażę wam na tych barbarzyńcach, tak? Jeżeli ja tego barbarzyńcę tak trochę uderzam, no i już na przykład mnie atakują, muszę się wycofać, to ja nie zrobię super raportu, ale jak nie stracę furii, widzimy tutaj te żółte kreski, znowu się wycofam, Znowu nie straciłem tej furii, ale w pewnym momencie już tej furii będę miał tyle, że popatrzcie, ciach, używam aktywnej umiejętności i nawet po tym barbarzyńcy widzicie, jak duże obrażenia zadałem. No i tutaj jest tylko jeden ten barbarzyńca, ale widzicie, jakie obrażenia mógłbym zadać razem właśnie z Zhuge Liangiem i Hermanem. I wtedy oddaję, bardzo oddają te obrażenia obszarowe. I dlatego ja wiem, że niektórzy byli zdziwieni tym, jak ustawiłem moją tier listę, jeśli chodzi o dowódców. Tym, że na przykład wyżej cenię Joannę Prime niż Newskiego na ten moment, mimo że Joanna Prime bez Newskiego albo bez Huo, no nie da sobie rady sama w polu, ale ona właśnie ma te obrażenia obszarowe, ba ona ma te obrażenia obszarowe bardzo dobre, bo ona ich używa ich podwójnie. I ogólnie bym powiedział, to co zauważyłem teraz, walcząc całe K V K praktycznie w bolu, że dowódcy, którzy mają obrażenia obszarowe, no to jest niebo a ziemia. Mój marsz, który używałem wcześniej, na przykład używałem Boudikę, Henry i tak dalej, a kiedy zacząłem używać po prostu Ashurbanipala i Nebu, to się okazało, że to jest najlepsza opcja na mój drugi marsz włóczników. Ashurbanipal i Nebu. I ktoś powie, Nebu już taki stary i w ogóle ech, może ta Boudica by była lepsza czy coś. Nie, absolutnie nie. Ashurbanipal i Nebu robili mi najlepsze numery właśnie przez to, że to są dw-, dwóch dowódców i oboje mają obrażenia obszarowe. I z tego samego powodu tak wysoko ustawiłem Scipio, bo moim zdaniem Scipio Prime jest świetnym dowódcą i też ma te obrażenia obszarowe, ba on ma te obszar-, obrażenia obszarowe i ma jeszcze obszarową, wiecie, redukcję punktów życia. E, ci dowódcy bardzo często, oprócz tego, że obszarowo uderzają, to zobaczcie, na przykład Zhuge ma redukcję obrażeń tych wszystkich jednostek, które obr-, e, uderzy o piętnaście procent. To jest dużo, bo to jest na trzy sekundy, także, e, też znowu są tutaj dodatkowe plusy, które nie zadajemy tego tylko jednej jednostce wroga, ale zadajemy to na przykład tutaj pięciu, zazwyczaj to są trzy jednostki, e, ale tutaj u Zhuge to jest nawet pięć jednostek wroga, co jest po prostu bardzo, ale to bardzo silne. I naprawdę najczęściej w takiej walce w bolu, e, wręcz blisko, e, niekiedy nie ma takiego znaczenia, że ci dowódcy są trochę słabsi albo nawet dużo słabsi w pojedynku jeden na jeden, bo tych pojedynków tego typu po prostu nie ma. My zwykle w takim dużym bolu walczymy pełnym marszem. Jak on tam zejdzie poniżej, nie wiem, sześćdziesięciu procent, to już totalnie się nim wycofujemy, więc my, y, często takiej walki w ogóle nie doświadczymy. Y, najczęściej to jest, wiecie, to nie jest, y, w K V K raport z walki jeden, który trwa, nie wiem, dwie minuty czy półtorej minuty, tylko częściej to będzie dwadzieścia raportów, które trwają po kilka sekund dosłownie, y, i ile tam ludzi uderzymy. I wtedy naprawdę się liczy to, że uderzamy obszarowo. No i to druga rzecz, którą powiedziałem, liczy się, jak szybko uderzamy. I tutaj ciekawostka, Bo rzeczywiście słyszałem, że ludzie zaczęli z powrotem używać Xiang Yu, tak? X Y zaczęli używać, dlatego że on ma obrażenia obszarowe, ale on ma jeszcze jeden duży plus, on tych obrażeń obszarowych po prostu używa szybko. A jeżeli jesteśmy w stanie użyć szybko naszej aktywnej umiejętności, która uderza obszarowo, to już w ogóle jest spoko. I niektóre osoby zaczęły wycofywać mm, takich, powiedziałbym, e, znanych, dużo lepszych dowódców właśnie po to, żeby używać X Y, żeby mieć te obrażenia obszarowe, co wydaje mi się jest dosyć, e, dosyć dużą e, ciekawostką. I jak sobie tak popatrzymy historycznie, to poza K V K jeden, gdzie kiedyś rzeczywiście powiedziałbym, że kiedyś ta meta piechoty takiej mega odporności była rzeczywiście i wtedy te obrażenia obszarowe jeszcze nie były takie mocne. To też jest kwestia tego, że wtedy nie było aż tak dużych boli, jak dzisiaj mamy w tej grze, więc powiedziałbym, że to jest też kwestia innych realiów, nie mieliśmy tak dużo tych dowódców, którzy mamy, mieli obrażenia obszarowe. Ale jak sobie tak popatrzymy na przestrzeń gry, to był taki moment, gdzie wydaje mi się, że metą nazywano właśnie kawalerię. I dlaczego wtedy metą była kawaleria? Czy mieli oni coś specjalnego? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że to była kwestia tego, że kawaleria w pewnym momencie miała bardzo dobrych dowódców z obrażeniami właśnie obszarowymi. Czyli to był X Y, który wtedy był jeszcze całkiem świeży, był wtedy William, który też, jeżeli jest duży bol, to naprawdę używa tych swoich obrażeń obszarowych. No i później weszła Joan. I mieliśmy trzy naprawdę bardzo dobre obrażenia obszarowe z tymi dowódcami, a do tego jeszcze mieliśmy naprawdę bardzo mocnego chociażby Newskiego, który był świetny. Później można by powiedzieć, czy wcześniej, nie, już ciężko mi teraz nawet czas obczaić, ale był też taki czas, gdzie mówiono, że właśnie najlepsi w polu łucznicy. Dlaczego? No bo też mieli, łucznicy praktycznie od zawsze mieli dużo obrażeń obszarowych, jeszcze od czasów, wiecie, Y S G, który jest no flagowcem <laughs> obrażeń obszarowych, można by powiedzieć, no ale łucznicy mieli też właśnie Nebu, Zhuge Liang, Ashurbanipal, Herman. To są wszystko dowódcy, którzy właśnie zadają obrażenia obszarowe, no i są po prostu świetni w tym. A teraz co się dzieje? Teraz jeżeli popatrzymy na piechotę, to tutaj też mamy bardzo dobrych dowódców, ale mamy bardzo dobrych dowódców, którzy zadają obrażenia obszarowe, czyli jest to Liu Che, czyli jest to Scipio Prime i czyli jest to oczywiście ten nasz nowy Ragnar, czyli mamy znowu trzech dowódców z bardzo dobrymi obrażeniami obszarowymi i jeszcze taki suplement do nich mamy dobrych dowódców, którzy może nie mają tych obrażeń obszarowych, ale dodają im, nie wiem, czy tam odporności, czy dodają też tych obrażeń. Zresztą w sumie w piechocie nie wolno zapominać jeszcze o Guan Yu, który też zadaje obrażenia obszarowe, więc wtedy już mieliśmy w ogóle czterech takich dowódców i wydaje mi się, że ci dowódcy są też bardzo dobrzy. Więc szczerze powiedziawszy, gdzie leży meta? Wydaje mi się, mam takie wrażenie, że tam, gdzie akurat szczodrze Lili wsypnie tymi obrażeniami obszarowymi, w sensie takimi naprawdę mocnymi, czyli dobry dowódca z dobrymi obrażeniami obszarowymi, wtedy tam się <laughs> znajduje meta. I bardzo szybko można to przekręcić, bo wyobraźcie sobie, teraz dużo osób narzeka na kawalerię, ale ja jestem przekonany, że to będzie chwila. No, już byłem przekonany ostatnim razem, wiem, ale teraz jeszcze, jeszcze jestem bardziej przekonany. Wystarczy, że Lilith teraz wrzuci dwóch dowódców z obrażeniami obszarowymi dla kawalerii, takich, których można będzie używać do pola i jak ręką odjął. I nie będzie to miało w ogóle znaczenia, jakie to będą obrażenia. Czy to będą obrażenia od umiejętności, od rąbnięcia, od leczenia, od nieleczenia, od nie wiadomo, kontrataku, od fikołka, czy od przewrotu w przód. To nie ma to żadnego znaczenia, bo jeżeli te obrażenia będą obszarowe i będą mocne, to po prostu będzie bardzo dobre. Ja się tego w ogóle spodziewam, że coś takiego właśnie będzie teraz w stronę kawalerii. Podejrzewam, że też będzie cywilizacja w stronę kawalerii, więc mogą tam wypuścić dwóch dowódców, a może nawet więcej dowódców wypuszczą kawalerii, może wypuszczą jakiegoś, wiecie, takiego do K V K jeden, to z cywilizacją zwykle idzie, więc tutaj może się stać dużo ciekawego jeszcze, jeśli chodzi o kawalerię. Teraz jest taki słabszy moment, ale pamiętajmy o tym, że Rise of Kingdoms to jest maraton i zwykle jeżeli coś jest nie tak, no to trzeba po prostu trochę e, poczekać. Chyba najgorzej pod tym względem i tak zwykle mają łucznicy, bo łuczników jest najmniej, więc ludzi narzekających Lilith też bardzo długo <laughs> musi poczekać, chociaż może teraz tych łuczników jest trochę więcej, więc będzie e, trochę lepiej. Tak czy inaczej, e, warto zwracać na to uwagę e, i wydaje mi się, że też jest duży przeskok. Ja wiecie, że walczyłem wcześniej na takich dużo mniejszych K V K, gdzie właśnie te obrażenia obszarowe nie były może aż takie ważne. Więcej było takiej jakiejś mniejszych boli, pojedynczej walki. Ja ją w sumie, szczerze powiedziawszy, bardzo lubię, tak? Uważam, że, że taki typ walki w ogóle jest też bardzo ciekawy, ale w momencie, kiedy jesteśmy w miejscu, gdzie są te duże bole, to naprawdę obrażenia obszarowe robią bardzo dużą różnicę. Ja sam zauważyłem, że wolę używać teoretycznie słabszych dowódców, <laughs> ale jednak takich, którzy te obrażenia mają, może wiecie, nie do tego punktu, żebym, nie wiem, tam gdzieś używał tej Ethelfledy i tak dalej, ale, ale naprawdę robią one robotę. Jestem ciekawy, czy się ze mną zgadzacie. Na dzisiaj to wszystko. Wielkie dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.